Cześć, ja nazywam się Łukasz i witam na kanale Cloud Gaming Polska. 6 nowych gier dołączyło do oferty GeForce Now w tym tygodniu. Całkiem ciekawy przekrój ze średnią oceną gdzieś tam na poziomie 7, więc całkiem porządne tytuły. Zapraszam. Pierwsza gra, która dołączyła, to gra Palia, a więc no, dosyć tutaj taki szeroki tytuł, bardzo często wishlistowany na Steamie, 200 tysięcy osób go zwishlistowało. No, Palia to nic innego jak taki symulator życia, więc jeżeli jesteście fanami na przykład Stardew Valley, to może wam się spodobać, tyle że tutaj cała gra jest wymyślona albo skierowana bardziej do rozgrywki multiplayerowej. Także mamy świat całkiem barwny, grafika myślę, że tutaj całkiem przyjemna, wygląda nieźle w takim klimacie fantasy. No i co, ganiamy sobie i symulujemy nasze życie trochę w takim klimacie MMO. Średnia ocen Pali w tej chwili to jest 7, także gdzieś tam na tym poziomie musimy się spodziewać. Natomiast wiecie, Nintendo Dojo na przykład dało 10 na 10, więc pewnie będzie różnie, zależnie od preferencji. Kolejna gra to Bulwark Falconeer Chronicles i tutaj już jest strategiczny city builder, także w klimatach fantasy. Na pewno gra Falconeer gdzieś tam mogła wam się o uszy obić i oczy też. No i tutaj mamy taką całkiem ładną grę, która no, pozwala nam budować dosyć takie unikalne miasta, w takim w ogóle unikalnym systemie budowy. Także fajna gierka, wygląda na całkiem przyjemny tytuł, który można sobie strategicznie ograć. W tej chwili średnia ocen gry Bulwark to jest też na poziomie 7, także 69, 75, zależy kto tam jak spojrzał i jakim okiem. Millennia to kolejna gra strategiczna, która wpada do GeForce Now w tym tygodniu. No tym razem już tutaj jak taki typowy historyczny tytuł, który, no tu dużo mówić, wasze umiejętności strategiczne na pewno sprawdzi. Także mamy tutaj do dyspozycji grę, która pozwoli nam stworzyć własną cywilizację. No, na przełomie gdzieś tam 10 tysięcy lat historii. Także możecie wybrać swoje ścieżki rozwoju, ogólnie bawić się i kształtować świat, który tak naprawdę nigdy nie istniał. Jak to mamy w naturze robić, jak to mamy możliwość robić w różnych grach. Średnia oceny podobnie od 8 do 7, także całkiem porządny i solidny tytuł. No to tytuł, który moim zdaniem najciekawszy z tego tygodnia, więc Outpost Infinity Siege. Dlaczego najciekawszy? Dlatego, że to ciekawe połączenie, więc połączenie strategii Tower Defense'a i strzelanki FPP, a przy okazji taka cieszy oko, więc myślę, że takie nietypowe połączenie w całkiem przyjemnym na pierwszy rzut oka świecie science fiction wygląda całkiem nieźle. Osobiście na pewno jak będę miał możliwość gdzieś dorwania w niezbyt wysokiej cenie, to sprawdzę, bo jestem ciekaw, bo połączenie wygląda naprawdę, naprawdę solidnie. W tej chwili ciężko jeszcze oceny, bo gra bardzo świeża, premiera 26 marca, natomiast wygląda na to, że gdzieś tam w granicach 7-8 oceny, także bardzo solidny tytuł, szczególnie dla fanów połączenia takiego typu rozgrywki.
Przedostatni tytuł, który dołączył do oferty, to South Park Snow Day. No, to tu dużo mówić, nowa giereczka, trójwymiarowa gra akcji, możecie poganiać przez miasto zasypane śniegiem. Wcielacie się w osobę nowego, który dołącza do całej ekipy. Jeżeli jesteście fanami South Parku, to myślę, że takie osoby jak Cartman, Stan czy Kyle nie trzeba wam przedstawiać, nie mówiąc już o Kenem. Także generalnie tryb kooperacji, gra nastawiona na wspólną zabawę, więc jeżeli jesteście fanami South Parku, to pewnie nie trzeba was namawiać. Gra w tej chwili zgarnia bardzo mieszane oceny, raczej jest na dole niż na górze tej szóstki, a niektóre oceny nawet poniżej 5, więc no raczej dla fanów gatunku. Ostatni tytuł, który dołącza do oferty, to Tchia. Jakoś mi gdzieś tam w głowie gra, że ta gra miała mieć premierę swojego czasu na Stadii. To taka przyjemna gra eksploracyjna, powiedziałbym, że taka platformówka, ale troszeczkę nie do końca, bo jednak jest to otwarty świat, no i biegamy sobie dziewczynką o imieniu Tchia, także mamy tutaj taki całkiem przyjemny dla oka, kolorowy świat. No myślę, że warte do sprawdzenia, na pewno trzeba zwrócić uwagę na pasek staminy, bo no jak się skończy, to gra też się może skończyć. I takie to atrakcje w GeForce Now w tym tygodniu. No żadnego tutaj game changera czy jakiejś gry, która wyjątkowo by nam urywała głowę, nie ma. Natomiast w zeszłym tygodniu dołączyła Dragon's Dogma 2 i Alone in the Dark, także myślę, że jeszcze tych gier nie skończyliście, jeżeli zaczęliście i trafiła akurat w wasze gusta. Także w tym tygodniu trochę spokojniej, ale fajnie, że wpadają strategie, bo zawsze miło sobie takie gry ograć, szczególnie, że całkiem przyjemnie się przedstawiają wizualnie, a zawsze 4K i 120 klatek na planie Ultimate to bardzo przyjemna sytuacja. Dzięki wielkie, pograjcie sobie trochę. Cześć!